pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. pięćdziesiąt, prawy trzy. Prawy trzy, pięćdziesiąt, prawy trzy. I pięćdziesiąt, prawy dwa wąsko. Tu jest wąsko, Rafał. sześćdziesiąt, lewy dwa wąsko, może syf. trzydzieści, lewy dwa plus syf, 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 syf. pięćdziesiąt, prawy dwa, prawy dwa, trzymaj prawej, prawy dwa, trzymaj prawej. dwadzieścia, lewy nawrót, lewy nawrót. dwadzieścia, prawy dwa, prawy dwa, uwaga, prawy dwa. Prostuj sto dwadzieścia i w prawo na płyty, w prawo na płyty, tu jest syf, chuj. I tu będzie hamowanie, uważaj. Lewy trzy, lewy trzy, lewy trzy. Uważaj na ten krawężnik. osiemdziesiąt, lewy trzy syf, prawy trzy. Lewy trzy, uwaga. Dobra, spokojnie. Dobra, gaz. sto, lewy dwa plus. Tam, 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 tam. sto pięćdziesiąt. Hamowanie, prawy nawrót. Prawy nawrót, spokojnie. sto. Lewy dwa wąsko, lewy dwa wąsko zostań. Lewy dwa wąsko zostań. trzydzieści, prawy trzy w tunel. I pięćdziesiąt, prawy trzy zacisk, prawy trzy zacisk. pięćdziesiąt, lewy dwa, wolno, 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 wolno. Wolno i do góry, do góry, do góry, do góry, do góry i w lewo. sto pięćdziesiąt, lewy trzy. Spokojnie, szeroko najedź. Prawy trzy tam będzie przez tunel, Rafał. Prawy trzy przez tunel, szeroko najedź. I tu jest trzy, prawy cztery. Prawy cztery. Tu, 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 tu. Prawy dwa, prawy dwa, prawy dwa. I tu jest nawrót. trzydzieści, prostuj w tunel, uważaj, prostuj w tunel. Za tunelem prawy trzy, prawy trzy za tunelem od razu. Prawy trzy. Do lewy trzy, lewy trzy. osiemdziesiąt, prawy trzy minus, hamuj, hamuj, hamuj. Prawy, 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 ciasno. Na płyty. I sto pięćdziesiąt za bramą. I za bramą, spokojnie, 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 spokojnie. Lewy nawrót, lewy nawrót, lewy nawrót, Rafał. Dobrze, spokojnie, spokojnie. Dobrze, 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 dobrze. Jedziemy, jedziemy.